Zasady prawidłowej legislacji. Zanim przejdę do omawiania zasad prawidłowej legislacji, muszę wspomnieć o tym, czym jest legislacja. Legislacja to proces stanowienia prawa. Pierwszy etap procesu legislacyjnego rozpoczyna się od wniesienia inicjatywy ustawodawczej, czyli projektu ustawy zgłaszanego przez uprawnione do tego organy, instytucje i grupy. Zgodnie z Konstytucją i regulaminem Sejmu inicjatywę ustawodawczą posiada prezydent, Rada Ministrów, Senat, co najmniej piętnastu posłów, komisja sejmowa lub co najmniej sto tysięcy obywateli mających prawo wybierania do Sejmu. Przedstawiony projekt ustawy rozpatrywany jest w trzech czytaniach, podczas których może zostać uchwalony. W przypadku, gdy projekt ustawy zostaje odrzucony w jednym z czytań, nie wraca już pod obrady Sejmu. Czas rozpatrywania przez Sejm projektu ustawy ograniczony jest wyłącznie długością jego kadencji. Pierwsze czytanie może się odbyć nie wcześniej niż siódmego dnia od doręczenia posłom druku projektu, chyba że Sejm lub komisja postanowią inaczej. Przeprowadza się je na posiedzeniu właściwej przedmiotowo komisji sejmowej, z wyjątkiem projektów ustaw dotyczących konstytucji, praw i wolności obywatelskich, prawa wyborczego, ustaw budżetowych i podatkowych pociągających za sobą istotne skutki finansowe organów państwa i samorządu terytorialnego, których czytanie odbywa się na plenarnym posiedzeniu Sejmu. Jeżeli pierwsze czytanie ma odbyć się na posiedzeniu komisji, Prezydium Sejmu przesyła projekt ustawy do odpowiedniej komisji. Komisja sejmowa opracowuje sprawozdanie, w którym oceniany jest projekt ustawy. Komisja wnosi w sprawozdaniu o przyjęciu projektu bez poprawek albo o przyjęcie z poprawkami, albo wreszcie o jego odrzucenie. Po dyskusji i wprowadzeniu poprawek przez komisję następuje drugie czytanie. Może się ono odbyć nie wcześniej niż siódmego dnia od doręczenia posłom sprawozdania komisji, chyba że Sejm postanowi inaczej. Obejmuje ono przedstawienie Sejmowi sprawozdania komisji o projekcie ustawy, debatę oraz zgłoszenie poprawek i wniosków. Trzecie czytanie projektu obejmuje przedstawienie dodatkowego sprawozdania komisji lub, jeżeli projekt nie został ponownie skierowany do komisji, przedstawienie przez posła sprawozdawcę poprawek i wniosków zgłoszonych podczas drugiego czytania. Następnie odbywa się głosowanie. Głosowanie ustalone jest według porządku głosowania, które jest określone w regulaminie Sejmu.
Ustawę uchwaloną przez Sejm marszałek Sejmu przekazuje Senatowi, który może wnieść do niej poprawki, przyjąć ją bez zmian lub odrzucić w całości. Jeżeli Senat w ciągu trzydziestu dni nie podejmuje stosownej uchwały, ustawę uważa się za uchwaloną w brzmieniu przyjętym przez Sejm. Nie jest określony maksymalny czas na rozpatrzenie przez Sejm stanowiska Senatu, wobec czego czas ten jest ograniczony wyłącznie długością kadencji. Jeżeli Senat odrzuci ustawę lub zaproponuje w niej poprawki, Sejm może odrzucić uchwałę Senatu albo poprawki bezwzględną większością głosów w obecności minimum połowy ustawowej liczby posłów. Jeśli poprawki Senatu nie zostaną odrzucone, uwzględnia się je w ostatecznym tekście ustawy. Gdy Sejm nie odrzuci uchwały Senatu o odrzuceniu ustawy, postępowanie ustawodawcze zostaje zakończone, a ustawa odrzucona. Kolejnym etapem jest przedstawienie przez marszałka Sejmu uchwalonej ustawy do podpisu prezydenta Rzeczypospolitej, który w ciągu dwudziestu jeden dni zarządza jej ogłoszenie w Dzienniku Ustaw. Prezydentowi R P przysługują jednak dodatkowe kompetencje. Może on przed podpisaniem ustawy wystąpić do Trybunału Konstytucyjnego z wnioskiem w sprawie oceny jej zgodności z konstytucją. Jeżeli jest zgodna, musi ją podpisać. Jeżeli ustawa jest niezgodna, odmawia jej podpisania. Gdy niezgodne są tylko jej części, prezydent podpisuje ją z pominięciem przepisów uznanych za niezgodne z konstytucją albo zwraca Sejmowi w celu ich poprawy. W przypadku zwrócenia się prezydenta do Trybunału Konstytucyjnego o zbadanie zgodności ustawy budżetowej z konstytucją, Trybunał Konstytucyjny orzeka nie później niż w ciągu dwóch miesięcy od dnia złożenia wniosku przez prezydenta. Prezydent może też odmówić podpisania ustawy, jest to prezydenckie weto, i z umotywowanym wnioskiem w ciągu miesiąca przekazać ją do Sejmu w celu ponownego rozpatrzenia. Prawo weta nie obejmuje ustawy budżetowej i ustawy zmieniającej konstytucję. Jeśli Sejm większością trzech piątych głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów ponownie uchwali ustawę, prezydent ma obowiązek podpisać ją w ciągu siedmiu dni, po czym zarządza jej publikację w Dzienniku Ustaw. Jeżeli ustawa nie zostanie ponownie uchwalona, postępowanie ustawodawcze jest zakończone, a ustawa odrzucona. Publikacja w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej jest warunkiem wejścia ustawy w życie. Ustawa wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia, chyba że sama stanowi inaczej.
Konstruowanie ustawy wymaga przestrzegania pewnych reguł. W innym przypadku powstałby chaos, któremu prawo w swej istocie ma przecież przeciwdziałać. W celu zapewnienia jednolitej formy konstruowania aktów prawnych oraz aby ich tworzenie było usystematyzowane, wydano rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego czerwca dwa tysiące drugiego roku w sprawie zasad techniki prawodawczej. Do rozporządzenia został zawarty załącznik, w którym określone są zasady techniki prawodawczej. Zawierają takie kwestie jak zasady ogólne, kwestie techniczne budowy aktów prawnych, regulacje ustalania tekstów jednolitych. Dzięki zasadom techniki prawodawczej wiemy, jak określić adresata normy, wskazać okoliczności zastosowania normy, prawidłowo definiować, zapewniać elastyczność tekstu normatywnego oraz sformułować odesłania. Ustawa powinna wyczerpująco regulować daną dziedzinę spraw, nie pozostawiając poza zakresem swego unormowania istotnych fragmentów tej dziedziny. Jednym z czynników, które mają istotny wpływ na skuteczność oddziaływań za pomocą prawa, jest czytelność systemu prawnego, ponieważ system prawa powinien być tak skonstruowany, by umożliwiać zainteresowanym odnajdywanie odpowiedzi na pytania prawne w możliwie najdogodniejszy sposób. W doktrynie określa się to jako zasadę kompleksowości. Ustawa dotycząca danej kwestii powinna w miarę możliwości ustanowić całokształt regulacji w danym zakresie. Ponadto w ustawie nie powinno się zawierać przepisów regulujących sprawy wykraczające poza wyznaczony zakres przedmiotowy, czyli poza te kwestie, które ona reguluje, oraz podmiotowy, czyli do kogo dana ustawa się odnosi. Doskonałym przykładem jest ustawa z dnia siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Prawo o stowarzyszeniach, która w pełnym zakresie reguluje materię w tej kwestii. Ustawa powinna być tak skonstruowana, aby od przyjętych w niej zasad nie trzeba było wprowadzać licznych wyjątków. Aby to zrobić, przepisy powinny być redagowane zwięźle i syntetycznie. Nie powinny zawierać określeń nadmiernie szczegółowych. Powinny opisywać kwestie w sposób typowy dla danego zagadnienia. Powinny być sformułowane w sposób dokładny, zrozumiały dla adresatów.
oraz powinny odzwierciedlać intencje projektodawcy. Zdania w ustawie redaguje się zgodnie z powszechnymi regułami składni języka polskiego. Należy unikać zdań wielokrotnie złożonych, należy posługiwać się poprawnymi wyrażeniami językowymi w ich podstawowym i powszechnie przyjętym znaczeniu. Najważniejsza zasada dotycząca warstwy językowo-lingwistycznej jest zawarta w dziesiątym paragrafie załącznika do rozporządzenia, a brzmi ona tak. Do oznaczenia jednakowych pojęć używa się jednakowych określeń, a różnych pojęć nie oznacza się tymi samymi określeniami. To jest tak zwana zasada konsekwencji terminologicznej. Ma ona zapewnić realizację zasady komunikatywności, zasady precyzji oraz zasady adekwatności przepisów prawnych. Język prawny należy w sposób jednoznaczny odróżnić od języka literackiego, gdzie często używane są synonimy. W języku prawnym, czyli użytym do skonstruowania ustawy, czasami wyrazom wydającym się być synonimami, jeżeli są od siebie różne, nadaje się różne znaczenie. Dla przykładu w wyroku z dnia dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące czternastego sygnatura K szesnaście slash dwanaście Trybunał Konstytucyjny zwrócił uwagę na niespójność terminologiczną w polskim systemie prawnym przejawiającą się w niekonsekwencji stosowania terminów pasażer i podróżny. W przywołanym wyroku Trybunał Konstytucyjny wskazał: w tej sytuacji stosowanie obu terminów, pasażer i podróżny, bez ich zdefiniowania albo ustalenia wzajemnej relacji prowadzi do niejasności terminologicznej i trudności interpretacyjnych. Odwołując się do wykładni językowej, opierając się na słowniku języka polskiego, można stwierdzić, że podróżny to człowiek odbywający podróż, znajdujący się w podróży. Przy czym podróż to przebywanie drogi do jakiegoś odległego miejsca, od miejsca do miejsca po rozległych terenach. Pasażer natomiast to osoba korzystająca z płatnego środka lokomocji. Zgodnie ze słownikiem języka polskiego P W N, podróżny to osoba odbywająca podróż, zaś pasażer osoba korzystająca ze środka lokomocji. Wynika z tego, że choć oba wymienione terminy są bliskoznaczne, to jednak zbiór podróżnych nie zawiera w całości się w zbiorze pasażerów, a tym bardziej zbiór pasażerów nie zawiera się w całości w zbiorze podróżnych.
Oba zbiory mają niewątpliwie część wspólną, obejmującą osoby korzystające z płatnych środków lokomocji na dłuższych trasach oraz części odrębne, podróżnych, którzy nie są pasażerami, osoby przebywające drogi do odległych miejsc, ale bez użycia środków lokomocji. Innymi słowy, każdy, kto korzysta ze środka lokomocji, jest pasażerem, a jeśli czyni to na dłuższej trasie, to jednocześnie jest podróżnym. Zarazem ktoś odbywający nawet bardzo daleką podróż nie musi być w danym momencie pasażerem, ponieważ nie musi tej podróży odbywać przez środki lokomocji. Należy następnie rozważyć istotne praktycznie pyt- takie pytanie. Mianowicie, czego w takim razie należy unikać przy tworzeniu tekstu, tekstów ustawy? W rozporządzeniu znajdujemy kilka niezwykle istotnych kwestii, takich jak postulat niezamieszczania przepisów regulujących sprawy wykraczające poza tematem ustawy oraz zakaz powtarzania przepisów zamieszczonych w innych ustawach ani umowach międzynarodowych ratyfikowanych przez Rzeczpospolitą Polską oraz dających się bezpośrednio stosować postanowień aktów normatywnych ustanowionych przez organizacje międzynarodowe lub organy międzynarodowe. W rozporządzeniu zawarty jest nakaz unikania określeń specjalistycznych, o ile ich użycie nie jest spowodowane zapewnieniem należytej precyzji tekstu, określeń lub zapożyczeń obcojęzycznych, chyba że nie mają dokładnego odpowiednika w języku polskim, nowo tworzonych pojęć lub struktur językowych, chyba że w dotychczasowym słownictwie polskim brak jest odpowiedniego określenia, zakaz zamieszczania wypowiedzi niesłużących wyrażaniu norm prawnych, w szczególności apeli, postulatów, zaleceń, upomnień oraz uzasadnień formułowanych norm. Rozporządzenie określa różne rodzaje przepisów, które zawierają się w danym akcie prawnym. Są to przepisy merytoryczne. One dzielą się na ogólne i szczegółowe. W przepisach merytorycznych ogólnych zawiera się takie kwestie jak określenie zakresu spraw regulowanych ustawą i podmiotów, których ona dotyczy, lub spraw i podmiotów wyłączonych spod jej regulacji, objaśnienia użytych w ustawie określeń i skrótów oraz inne postanowienia wspólne dla wszystkich albo dla większości przepisów merytorycznych zawartych w ustawie. Przepisy szczegółowe natomiast regulują wszystkie inne kwestie, które nie zostały unormowane w przepisach ogólnych.
Przepisy szczegółowe zamieszczone powinny być w takiej kolejności. Po pierwsze, przepisy prawa materialnego w formie podstawowej powinny bezpośrednio i wyraźnie wskazywać, kto, w jakich okolicznościach i jak powinien się zachować. Następnie przepisy ustrojowe, w szczególności przepisy o zadaniach i kompetencjach organów lub instytucji, ich formie prawnej i organizacji, sposobie ich finansowania, obsadzania oraz jakimi podmiotom one podlegają, albo jakie podmioty sprawują nad nimi nadzór. Przepisy proceduralne zawierają między innymi tryb postępowania przed organami i instytucjami, czy też strony i innych uczestników w tych postępowaniach. Są też przepisy o karach pieniężnych i przepisy karne stosowaniu w przypadku naruszenia ustawy. W przypadku przepisów epizodycznych ich główną rolą jest wprowadzenie regulacji stanowiących odstępstwa od określonych przepisów, a których okres obowiązywania został wyraźnie określony. Zgodnie z doktryną wprowadzenie regulacji epizodycznej jest uzasadnione wtedy, gdy z określonych, wskazanych w uzasadnieniu powodów potrzeba uregulowania określonych zagadnień istnieje tylko tymczasowo. Może to wynikać na przykład z zaistnienia pilnej potrzeby udzielenia jednorazowej lub tymczasowej pomocy. Konieczność uregulowania kwestii dotyczących realizacji programu, który ma charakter epizodyczny, na przykład finansowanego z określonych środków budżetowych przyznanych na określony okres. Wprowadzanie regulacji przejściowej, która na określony czas wprowadza zasady odmienne od dotychczasowych, jak i nowych. Czasem wynika to z chęci przetestowania nowego rozwiązania, są wtedy przepisy eksperymentalne. Kolejnym rodzajem przepisów określonym w ustawie są przepisy przejściowe i dostosowujące, których zadaniem jest uregulowanie skutków wygaśnięcia mocy jednych przepisów i wprowadzenia kolejnych. Przepisy dostosowujące regulują takie kwestie jak sposób zakończenia postępowań będących w toku, czy też odpowiadają na pytania takie jak czy i w jakim zakresie utrzymuje się czasowo w mocy instytucje prawne zniesione przez nowe przepisy lub czy zachowuje się uprawnienia i obowiązki oraz kompetencje powstałe w czasie obowiązywania uchylanych albo wcześniej uchylonych przepisów oraz czy skuteczne są czynności dokonane w czasie obowiązywania tych przepisów. Sprawy te reguluje się tylko w przypadku, gdy nie chce się zachować powstałych uprawnień, obowiązków lub kompetencji, albo chce się je zmienić, albo też gdy chce się uznać dokonane czynności za bezskuteczne. Przepisy dostosowujące natomiast regulują sprawy związane z dostosowaniem do nowej albo znowelizowanej ustawy jej adresatów, w tym organów lub instytucji. Przepisy przejściowe i dostosowujące mają pomóc adresatom w łagodnym przystosowaniu się do nowego stanu prawnego.
Ostatnim typem przepisów zawartych w treści ustawy są przepisy końcowe, które dzielą się na przepisy uchylające, przepisy o utracie mocy obowiązującej ustawy oraz przepisy o wejściu ustawy w życie. Jak sama nazwa wskazuje, regulacje te umieszczone są na końcu ustawy i ich celem jest uregulowanie aktualnego stanu prawnego, pozbawienie mocy obowiązującej poprzednich przepisów oraz oznaczenie daty wejścia w życie nowej ustawy. Podsumowując, najważniejszymi zasadami podczas procesu legislacji powinny być zasady niedziałania prawa wstecz, zasadę ochrony praw nabytych, bo bez wątpienia nowe regulacje prawne powinny zasadniczo chronić prawa nabyte, a to oznacza, że uzyskane raz prawo nie może być nie tylko odebrane, ale również w niekorzystny sposób zmodyfikowane, zasadę odpowiedniego vacatio legis. Przez vacatio legis ustawy czy też aktu prawa miejscowego rozumie się okres od dnia ogłoszenia momentu wejścia tego aktu w życie. Oczywiście długość vacatio legis powinna być dostosowana do potrzeb danej regulacji prawnej, jednakże w ustawodawstwie wielu państw, a także w Polsce, przyjmuje się, że prawodawca czyni zadość wymaganiom przyzwoitości, jeżeli ten okres jest co najmniej czternastodniowy. Następnie jest zasada określoności przepisów prawa, zasada pacta sunt servanda, zasada poszanowania interesów w toku, zasada nakazująca stosowanie przepisów przejściowych, zasada zakazująca zmiany prawa podatkowego w trakcie roku podatkowego, zasada proporcjonalności oraz zasada przestrzegania zasad techniki prawodawczej, która została w sposób dokładny omówiona. Dziękuję.